Droga Wago, co dla Ciebie na pierwszy weekend października? Pytamy karty. No i na sobotę wylosowałam dla Ciebie kartę siódemki pucharów. Ten młodzieniec ma zakryte oczy. Ma pokusę zdania się na ślepy los. Jest tutaj delikatna wskazówka, żeby tego oczywiście nie robić, żeby świadomie kształtować swoje wybory życiowe. No i ten młodzieniec rozmyśla, co by było, gdybym był, była w innej pracy. A jakbym z innym partnerem, to może dzisiaj byłoby tak, a może byłoby inaczej. No jest tutaj jakieś takie rozkminianie bez wyraźnej chęci działania. Taka lekka stagnacja. A może po prostu potrzebujecie sobie trochę pomyśleć. A na niedzielę, drogie wagi, mamy kartę Koła Fortuny, która mówi nam o nieuchronności losu i o tym, że jeżeli jest teraz dobrze w Twoim życiu, to pamiętaj, że nie zawsze tak może być różowo, a jeśli jest gorzej, to też warto zawsze mieć nadzieję, że to koło prędzej czy później fortuny się odwróci jako takie koło zamachowe naszego losu. Natomiast zawsze warto temu losowi pomagać, a nie tkwić i zamykać sobie samemu czy samej oczy, jak ten młodzieniec w karcie dla Was na sobotę. Droga Wago, udanego weekendu Ci życzę i nie tylko.